O, jak mnie przytrzymało.
O!
Trzy, dwa, jeden. Go!
Wow, to przez to popchnięcie!
<laughs> Ale patrz.
Chyba. Siemanko, witam was w dzisiejszym odcinku. Mamy tutaj taki, taką skocznię, wracamy do przeszłości i wracamy tak właśnie do korzeni.
No, do korzeni.
I tutaj Rafał może na sam początek co muszę zrobić, co?
Słuchajcie, na sam początek musicie zostawić łapkę w górę, bo jak wbijemy pięć tysięcy łapek, to nagramy jeszcze jeden taki odcinek, ale ulepszony, także zostawiajcie łapki w górę i oczywiście jak chcecie wygrać dzisiaj tego skina, właśnie tego skina, to wpisujcie kod do sklepu Ewela Pauza YouTube, bo codziennie rozdajemy darmowego skina dla naszych wspierających.
Ja mam Tego?
No i subskrybujcie z dzwoneczkiem.
Tak, a dziś, tak, dzisiaj mamy nowych graczy, także mamy Blazika, cześć Blazik.
Witamy. Cześć Blazik.
Cześć.
I Olka mamy, cześć Olek.
Cześć.
Cześć, cześć.
I ja tutaj szybko mówię zasadę, o co chodzi. Mamy tutaj nasze nowe tutaj urządzenia takie.
To może ja wskoczę, co? Może ja wskoczę do tego.
Wsko- no to wskocz i od razu y, wytłumacz, o co chodzi, dobra?
Dobra. Słuchajcie, mamy nowe urządzenie i mamy skocznię, tak? Ale to nie jest wszystko, bo to by było za mało. Słuchajcie, także rozpędzamy się na tej skoczni i mamy po trzy skoki. Zobaczcie.
Trzy, trzy tak jakby złapania tą tyczką.
Rozpędzamy się. Tak.
A nie.
Oj, oj, zapomniałem, słuchajcie, zapomniałem, że to powinno się trzymać, ale jak skaczemy, to przytrzymujemy się i możemy maksymalnie dwa skoki wykonać. I kto zaleci dalej, ten y, ma pierwsze miejsce.
Wygrywa.
I zostajemy w ten sposób.
Tak. Później mamy tam na lewo taką, taką, jak to powiedzieć, taką osadę i tam na środku są generatory przedmiotów. Są to generatory losowe. Kto pierwsze miejsce ma złote, kto ostatnie ma szare, a dwie środkowe osoby mają albo niebieskie, albo zielone przedmioty.
Tak.
Także chyba wszystko jasne już, co?
Dokładnie. Czyli kto najdalej zaskoczy, ten ma najlepiej. Także chodzi o to, żeby wylądować jak najdalej. Także zaczynamy?
I użyć tylko dwa razy tej tyczki.
Tak, tylko dwa razy można użyć tyczki i zostajemy w tym naszym nowym pojeździe na dole i czekamy, aż wszyscy skończą.
Dobra. I każdy ma trzy próby, tak? Trzy bronie.
Tak jest.
Słuchajcie, jestem pierwsza tutaj, także pewnie e, będzie...
Poczekaj, pokażcie, pokażcie.
Dobra.
Dasz radę zatańczyć w tym? Nie dasz.
Nie. Dobra, lecę.
<laughs> Dobra, słuchajcie, także tam...
Rafał to budował, także on wie.
Zobaczcie, jest skocznia. Pamiętaj, żeby trzymać. I można się chwycić dwukrotnie. Trzymaj, trzymaj i do, do, do kolejnego od razu. O kurde. No i koniec, i koniec.
Ej, mnie do tyłu zamiast do przodu. Nie, lecę, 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 lecę.
Nie ruszaj nic, nie klikaj już.
Nie, <laughs> widziałeś to?
Dobra.
Odbiłam się.
Dobra, Ewela, zostajesz w tym miejscu.
Tutaj gdzieś byłam, o tu.
I zapraszamy teraz Blazika.
Ale blisko! Ja, ja trzeba szybciej, ale dobra, nie zdradzam wam tajemnicy.
No. Blazik, dobra. Blazik, mów, co będziesz robił.
Skakał. <laughs>
<laughs> Gdzie celujesz? W najdalszy, nie?
To nie jest takie te.
No.
Dawaj, lecisz. trzy, dwa, jeden. No, jestem ciekawy, jak, jak mu pójdzie.
A ja się odbiłam od tego, ja w ogóle bliziutko jestem.
Uwaga.
Blazik.
Dobra.
Nie, nie umiem, nie, nie grałem dzisiaj jeszcze.
<laughs> Pamiętaj, że jak skaczesz, to musisz wycelować i przytrzymać.
I przy, musisz trzymać cały czas klawisz myszki. Nie, że klikniesz, tak jak tym grapplerem, tylko musisz cały czas trzymać.
Aha, dobra.
Słuchajcie, mamy Olka teraz.
Aha.
Olek.
Olek, jeździłeś takim urządzeniem już dzisiaj?
Nie.
Nie jeździłeś.
No to pamiętaj, że musisz cały czas trzymać y, przycisk myszki.
Dobra, dajesz Olek, lecisz. No zobaczcie, jak Olek poleci.
<laughs> To Rafał, mamy szan- ja mam szansę, ja na razie wygrałam.
Uwaga.
Rafał nie.
I co Olek zrobi? Chwycił się?
Nie.
Nie chwycił się!
Ale nie!
Chłopak.
On tam patrz, on się sam kręci, ale nie wolno tak. On tu musi wysiąść, co?
No już nie wolno, Olek. Już, już nie trzymasz, już nie trzymasz.
Blazik był wcześniej przed tobą, czy ten?
Trzymałem.
Ej, nie trzymał, mówi, że nie trzymał, może tak się przeturlikał. Ewela, słuchaj, masz na razie drugie miejsce.
Ale ja wyskoczyłam z kulki.
Trudno. Widzisz? Słuchajcie, ja wam pokażę, jak to się robi.
No dobra.
E, załóżmy, że ta pierwsza runda to będzie taka e, na próbę, dobra?
Na próbę? No dobra, no.
Dobra, lecimy. Lecimy, zobaczymy. Trzeba tak.
Rafał to ćwiczy, spróbuj.
Przy wyskoku trzeba wycelować w jak najdalszy punkt. Chwycić się. W tym miejscu.
I teraz od razu.
Dalej. I puszczamy.
To pozdro, Rafał na, na
I uwaga.
O.
drugą wyspę przyleciał praktycznie. Dobra.
No, słuchajcie, pobici, pobici.
Dobra, słuchajcie, także to była próba, idziemy teraz na walkę. Runda numer jeden, ja jestem pierwsza, Rafał, obserwuj mnie.
Dobra. I każdy niech wejdzie do tego, każdy niech wejdzie do kulki. Wejdźcie do kulki i już czekajcie, tylko nie jeździcie nimi.
Dobra. Jadę!
Dobra, Ewela leci, uwaga. No i jestem ciekaw, czy nauczyła się po próbnym skoku czegoś. Dobra, jest. Ewela zrobiła błąd, bo się przytrzymała tego początkowego. No ej! A nie, no nie. Myślałem, że na drugą wyspę.
Ale jeszcze jadę, jeszcze jadę, jeszcze jadę.
Dobra, puszczaj tą klawiaturę. Dobra, zapraszamy Blazika, Blazik.
Zobaczymy, czy, czy się uda.
Dobra. Jak cię mogę popchnąć, jak chcesz?
Przytrzymaj.
Chcesz?
Dobra.
Dobra, trzy, dwa, jeden.
<laughs> Ej, serio go ten!
Go! <laughs> No. Dobra, przytrzyma.
Jest, udało się.
Przytrzymał, dobrze.
Wow, to przez to popchnięcie. Wow!
Wow!
Ej, to przez to popchnięcie chyba. <laughs>
Ale patrz. <laughs> Dobra, koniec, już tam nie jedź, już nie jedź.
On się zamiast do przodu, to się cofnął.
Dobra. I mamy, słuchajcie, drugie, drugie pod, pierwsze podejście.
Olka teraz.
Olka. Dobra.
O, o, złapał się też Olek.
Dokładnie tylko dwa razy można.
O, on jakoś tak... <laughs>
Dobra, Olek, ojej, ojej.
O, prawie, ale chyba przegrał jednak tutaj.
<laughs> Chyba tak.
Tak, ale jeszcze Rafał.
No.
No, oby się, oby mi się teraz udało dobrze skoczyć tak jak wcześniej.
Dawaj, Rafał. No, wcześniej ci ładnie poszło.
Dobra. Lecimy. Drugi skok będzie tyłem. Tak zrobimy. <laughs> No tyłem.
Jak to tyłem?
O, jak mnie przytrzymało.
O, do, woda dotknięta.
Co ty robisz?
Nie wiem.
O, ale spitoliłeś.
Mm.
Nie, przegoń mnie. Jest! Słuchajcie, Ewela tutaj złota broń, Olek szara, a chłopaki mają albo niebieską, albo zieloną.
Kurde, Ewela wygrywa, no. Słuchajcie, druga runda. I druga runda będzie teraz ciekawsza, bo trzeba jechać tyłem, dopóki nie powiem, możesz się obrócić.
Dobra.
Tak zrobimy, później e, będą mi mówić tak samo. Także Ewela.
No.
trzy, dwa, jeden, go! Możesz się obrócić? Dobra, okej. Ale widzę, że, widzę, że za szybko ci tutaj powiedziałem. Dobra, pierwszy. Ewela leci tak samo, tak jak wcześniej. O, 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 o.
Aj, trochę za późno.
No, troszeczkę.
Aj.
Dobra, chłopaki, kto teraz? Który z was chce?
Ale chyba jestem troszkę dalej niż wcześniej. To jakbyś nie kombinował wcześniej, to w ten.
Dobra, no to dawaj.
To... To byś dale, zaleciał daleko.
Dobra, lecisz tyłem. Dawaj, trzy, dwa, jeden, go. Możesz się obrócić. <laughs>
<laughs> Jak go obróciło.
Dawaj, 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 mocno, mocno.
Nie widać tej... Wow, w kosmos go wytegowało.
O! O!
Skubaniec!
Druga wyspa?
Proszę puścić strzałkę do przodu.
Nie, nie, nie druga wyspa.
O! On tam, on tam trzymał ten.
Dobra. Kogo my tu teraz mamy?
Strzałkę do przodu.
Kim jesteś?
Olek.
Olek.
Olek, dawaj, dawaj, lecisz. Możesz się obrócić. Dobra.
A to ten, widać jaki...
<laughs> O, nie trafione, ale może jeszcze raz.
Olek się chyba poddał.
Zrezygnował. Zrezygnował.
<laughs> Dobra, Rafał, ja ci teraz powiem, kiedy możesz się obrócić.
Dobra.
Na samym dole.
Znam cię.
Dobra. Na razie, na razie tutaj...
Dobra, jadę.
No.
trzy, dwa, jeden, go.
Możesz się obrócić.
Eee, łatwizna. A którym się daje sprinta?
Nie wiem, ale chłopaki jakoś tak na początku szybko dają ten. Nie! Jest! Jest! Nie dawaj! Ej, Rafał!
Ej, no nie daje, no patrz.
O. Słuchajcie, także w tej rundzie Rafał pierwsze miejsce.
Jest.
Olek ma szarą broń.
Ja pierwsza.
Kto pierwsze?
Ja.
Ty ostatnie.
Tam.
Tutaj, tutaj. Nie.
Ale patrz, gdzie my jesteśmy, patrz.
Ja mam drugie.
Dobra, cicho.
Patrz, gdzie my jesteśmy. <laughs> Słuchajcie, runda numer trzy. I no, runda numer trzy będzie najciekawszą rundą, ponieważ tak, możemy się złapać tylko raz kostki, ale siebie nawzajem możemy ile razy, Ewela?
Dwa.
A może nieskończoność. Kto pierwszy do końca wyspy zaleci w ten sposób? Tam, gdzie jest koń, koniuszek.
To jak dotkniemy ziemi, wody już, to już się nie możemy chwytać.
To już nie możemy, nie.
Dobra.
Ale jak jesteśmy...
Czyli, czyli raz kostki, a później siebie możemy chwytać, tak?
Tak.
Dobra.
Dobra.
Gotowi?
Do startu, start.
Do startu, start.
Dobra.
A, Rafał poczeka, że wszyscy pojechali, ale jesteś oszuści.
<laughs> Słuchajcie, nie wiem, którym się daje sprinta. Oj! Nie złapało mnie! Nie złapało mnie! Nie złapało mnie! Ja... <laughs>
Dobra, ja jestem.
I co jest?
Rafał! Gdzie ty jesteś?
No patrz, jadę cały czas.
Ale, ale ty oszukałeś! <laughs> Co ty robisz?
Nie wiem. Aha, kumam. Dobra, słuchajcie, ja mam ostatnie miejsce, ja oszukiwałem.
Zgłaszam sprzeciw. Zasady fair play.
Przechodzimy sobie teraz do gierki i będziemy sobie wybierać bronie, które mieliśmy. Także przechodzimy z...
Tak, losową broń.
Tak.
Także pierwsza runda Ewela ma złotą, Olek ma szarą, a wy ten.
No, zapraszamy.
Także tą odkładamy, czy brać tą?
Odkładam, ja odkładam.
Dobra, czyli ta broń teraz, która tutaj wypadnie, to jest dla mnie. Nie chcę wypaść. O!
Pozdro.
Uuu.
Dobra, Olek teraz, teraz Rafał y, tutaj y, z tym...
Dobra, mamy skara.
Czekaj, muszę przypomnieć sobie nick.
To ja biorę tą kolejną.
Blazikiem.
Chyba piętnaście. Dobra, czy ja mam S M G?
O, cicheńka. No. I teraz Blazik.
Dobra, i teraz...
Pompa!
Short, no nie.
To ja teraz zabiorę pistolet i tutaj jest broń dla Olka.
Olek, czekaj na swoją broń. Dobra, i teraz już nie będziemy przekładać.
Pistolet wziąłem.
Teraz już nie przekładamy jakby co.
Dobra, czyli teraz w drugiej rundzie Rafał ma złotą, czyli tutaj takiego fajnego. Później my tutaj mamy... Yy...
No to dla Eweli. Ewelka, zabieraj.
Nie no, to wyciągmy, bo jak są dwie osoby, to ten.
Nie, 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 nie. Dawaj, zabieraj to, zabieraj, <laughs> zabieraj.
Nie, nie, nie. Tutaj Blazik chce.
Ewela, nie oszukuj, nie.
Ale czemu ja, a nie Blazik?
No bo podleciałaś jak najszybciej, żeby zabrać.
Zagrajmy Blazik, papier, kamień, nożyce. Dobra, ja tutaj, słuchajcie, pokazuję do kamery. Yy, dobra, trzy, cztery. Tak pokazuję. Co wybrałeś?
Dobra.
Papier.
Dobra, wygrywasz.
<laughs> Zabieraj to, mówiłem.
Dobra, to mój, mój sztucer.
Nie ma oszukiwania, nie ma oszustwa.
O, proszę, możesz zabrać.
Blue.
I tutaj pompa dla Olka. Olek, masz lepszą broń niż, niż ja. I ostatnia runda, ja mam złote, czyli tutaj mam minigana.
Ja mam niebieskie.
Y, Rafa ma szara, czyli tutaj bla, Blazik, no.
Ja mam szarą? Yes.
I tutaj macie...
Eee, co ja tutaj mam z tego w ogóle?
Kto ma zabrać pierwszy? Rafał, zdecyduj. Olek czy, czy Blazik?
Blazik.
Blazik. Blazik, twoja pompa. I dla Olka, uwaga, co tu będzie?
Olek.
O, a kacz.
O, nice. Dobra, no to kto pierwszy pięć fragów wygrywa.
Tak, z racji, że mamy po czterysta H P, to gramy do pięciu fragów. Kto pierwszy wygrywa i później kto ostatni zginie, ten ma drugie miejsce.
Dobra, zaczynamy. Zaczynamy, lecimy.
Dawać, chłopaki.
Ja tutaj uciekam od niej od razu, bo będzie przypał.
Tam, gdzie jest w ogóle drewno wybudowane, zapomnieliśmy powiedzieć, tam y, giniecie, także nie wchodźcie na drewno.
I nie wolno budować, przypominam.
O!
Tu mamy jednego ziomeczka.
No nie! Jest!
No nie, Wela Maloła.
Jezus! Nie! Co to było?
Gdzie ty jesteś? Dobra, ja mam jednego fraga. Nie wiem, jak ja to czterysta H P.
Ja miałam sześć H P! A ja też mam jednego fraga. Aha, bo to czterysta H P, dlatego tak długo.
Jezus, no i co ja mogę na ciebie? Co ja mogę na, na takiego minigana?
Jest!
Masakra, ty masz najlepszą broń teraz.
Liga najlepsza broń w grze.
No.
O, zabił mnie! Ja mam trzy kile.
Ej, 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 co to za budowanie? Mój, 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 mój. Dobra, mamy go. Dobra, mamy dwa kile.
Nie, to czterysta H P.
Ej, ostatniego killa!
Dobra, mamy trzeci.
Ja ostatniego killa.
No to w takim razie kampię tu na ciebie teraz.
O ty. Ej! Jest! Ewela dziewięć K.
dziewięć H P na czterysta! Dobra, teraz gramy kto pierwszy padnie. I... I zobaczymy. Dobra.
Dobra, Olek kontra Rafa. Kto będzie miał drugie miejsce?
No co za budowanie.
Kto...
Olek ma loa, Rafa, Olek ma ro- loa.
On oszukuje, Olek.
Właśnie on budował. Dyskwalifikacja.
Nara, Olek! Elo, elo, elo! <laughs> mamy, mamy drugie miejsce.
Jest, brawo, słuchajcie. Ewela pierwsze miejsce, Rafa drugie miejsce. E, trzecie miejsce Olek, a Blazik ost... tak? Ostatnie.
Tak jest.
Ale ten.
Tak.
I tak było dobrze, nie? Także tyle.
Tak jest.
Na razie.
Trzymajcie się, na razie.